Prawdę mówiąc, dzisiaj znowu gdzieś tam się nie ustrzegliśmy banalnego błędu w defensywie. No trudno, żeby przeciwnik takich błędów naszych nie wykorzystywał, także ale tak jak mówię, no, trudno też oczekiwać na grad bramek w takim momencie, w którym jesteśmy akurat przygotowań. Tej dokładności trochę brakuje, tej celności również, także spokojnie, to jeszcze jest czas na to, żeby to przyszło.
Indywidualne oceny po tym meczu są jakieś?
Tak, oczywiście. Tych indywidualnych ocen będzie trochę sporo, no. Ale no, nie będę się tu, wiadomo, trochę za dużo by trzeba było rozmawiać, żebym o każdym zawodniku tutaj coś powiedział w tej chwili.
Natomiast ta dwójka testowanych, czyli Michał Smolarczyk, Mohamed Essam, dwóch napastników, któryś jest bliżej podpisania kontraktów z Koroną, czy jeszcze nie?
Tak naprawdę bardzo mocno się obydwu przyglądamy, tak? Niewykluczone, że mogą zostać obydwoje albo żaden, prawda? Cieszy mnie to, że sam dzisiaj też zdecydowanie lepiej wyglądał już niż w ostatnim meczu, strzelił też bramkę, no, był zdecydowanie bardziej aktywny. No zobaczymy, no, jeżeli chodzi o Smolarczyka, też bardzo, bardzo fajny mecz w tej pierwszej połowie zagrał. Także spokojnie jeszcze.
Ilu zawodników chce pan wziąć na obóz na Cypr?
Tak naprawdę tej liczby nie ustaliliśmy. Ta liczba będzie wynikała z tego, czym będziemy dysponować i jak ta kadra nasza będzie wyglądać.
Panie trenerze, takie pytanie, bo tutaj w mediach też już pojawiło się to nazwisko Ilian Micanski, Bułgar. Czy to rzeczywiście jest zawodnik, który może być w Koronie?
Tak, jesteśmy też tym zawodnikiem zainteresowani.
Na jakim etapie są rozmowy z tym 31-letnim napastnikiem bułgarskim?
No, jesteśmy już po kilku rozmowach, można powiedzieć, ale to nie jest jedyny jakby zawodnik na tą pozycję, z którym gdzieś tam rozmawiamy, także tak to wygląda w tej chwili.
Nie obawia się pan tego, że to jest zawodnik, który tak naprawdę ostatni dobry, pełny sezon rozegrał w Karlsruhe 2014-2015, później nieudana dosyć przygoda w Korei, <clears throat> później niegranie.
A to jest w tej chwili...
No i Lewski Sofia także bez meczu.
No dlatego gdzieś tam na pewno przed podpisaniem, jeżeli miałoby dojść do tego, czyli to przed podpisaniem wtedy kontraktu, na pewno wcześniej zawodnik zawita do nas.
Czy on pojedzie do Ajanapy?
Może tak być, nie wykluczam takiej sytuacji, ale to tak jak mówię, nie jest to jedyny zawodnik, z którym rozmawiamy.
Czy ktoś jeszcze może dołączyć do kadry przed obozem na Cyprze, czy na razie ta kadra, która jest, plus ewentualnie Smolarczyk lub Essam i tyle?
Nie no, do kadry musi dołączyć napastnik i bramkarz.
Zbyszek Małkowski?
Nie wiem.
Jest szansa?
Nie wiem, naprawdę. To jest, wie pan, to już jest tak długo temat przewijany, cały czas gdzieś on się tam przybliża, oddala, wie pan, a ja tak naprawdę potrzebuję zawodnika, nie?
No tak, ja z tego co wiem, gdzieś tam temat się przybliża i ciągle gdzieś tam nabrał rozpędu.
No i ja nie mogę czekać cały czas w blokach, tak? Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że tutaj trafi do nas bramkarz, no to musimy od razu taką sprawę załatwiać, także to zobaczymy, jak to będzie dalej.
Z Małkowskiego byłby pan zadowolony?
Tak naprawdę to w tej chwili to ja nie mam bramkarza, który by był w stanie tutaj zespołowi pomóc, tak? Wcześniej było inaczej, a teraz nie mamy, także szukamy. Czy to będzie ten bramkarz, czy inny, w tym momencie ja nie mogę panu odpowiedzieć.